Koniec Marka w M jak miłość. Tak Kacper Kuszewski kreska na psi ostatniego dnia na planie. Jak Marek Mostowiak odejdzie z M jak miłość? Fani M jak miłość złapali się za giebow, gdy Kacper Kuszewski wyda powiadczenie o odejściu z serialu. To kreska art. Myleli, bo nie wyobrażali sobie M jak miłość bez Marka Mostowiaka. To niestety prawda. Aktor odchodzi z produkcji, a razem z nim jego serialowa rodzina Ewa, Dominika Kluźniak, Mateusz, Krystian Domagała i Antek, Jakub Jankiewicz. Ostatni raz zobaczymy ich w M jak miłość w listopadzie 2018 roku. Serial jest kręcony z wyprzedzeniem, wice ostatnie sceny z udziałem Kacpra Kuszewskiego powstały zaledwie kilka dni temu. Aktor zapowiada, kreska ostatni raz pojawi się na planie M jak miłość w Banie w lipcu. I stabosi. Ekipa po kreska egnaba serialowego Marka po zakończeniu pracy w czwartek, 5 lipca. Na planie odcinka, w którym zobaczymy, lub Marysi, Małgorzata Pietkowska i Artura. To w Banie Robert Moskwa opublikował zdjęcie ze wzruszającego pokreska egnania. Kacper, dziękujemy za tych 18 lat. Napisał pod zdjęciem Robert Moskwa. To musiałoby wzruszające pokreska egnanie. Po 18 latach pracy na planie M jak miłość Kacper Kuszewski przyjmie bukiet kwiatków i wykbosip przejmow. Z pewności pola by si bzychotego jukreska na zdjęciu nie wida.